Witajcie na mojej ostatniej inspiracji. Dziś będzie box z pięknej kolekcji Feel Special. Będzie to Exploding Box ślubny. Kolekcja jest bardzo romantyczna i subtelna. Nadaje się na wiele okazji. Chrzciny, komunie, dla babci, cioci, a nawet przyjaciółki. Zazwyczaj tworzę z jednej kolekcji, ale tu dorzucam jeszcze Wedding Day, bardzo romantyczną kolekcję typowo ślubną. A to gwóźdź programu, box do samodzielnego złożenia. Zapraszam. Standardowo wszystko mierzę, ponieważ box określony był jako 8 na 8 cm, natomiast linijka pokazała mi coś innego, więc warto jednak sprawdzać te wymiary i zapisać sobie na kartce, by nie trzeba było pamiętać, bo trochę później tego wycinania jest. Na wstępie składamy box w miejscach bigowania, tak aby później łatwiej go było zamknąć, jak już zostanie ozdobiony wewnątrz, jak i na zewnątrz. Kolejnym etapem jest przycinanie wybranych przez nas kart z kolekcji. Warto przyglądać się kompozycjom, jakie są na kartach, ponieważ czasami nie bezpośrednio od samego brzegu, a gdzieś od środka jest fajny motyw, którego chcielibyśmy użyć, bez względu na to, czy zostanie on całkowicie zakryty, czy tylko częściowo. I przyciąć odpowiedni wymiar, niekoniecznie, tak jak mówię, od brzegu. Na zewnętrzną część wybrałam taką ala girlandę kwiatową. Fajnie jest ułożyć ją w taki sposób, aby stanowiła ciągłość po zamknięciu boksa.
Postanowiłam, że moje wszystkie karty będą miały postrzępione brzegi, by nadać takiego a la vintage stylu. Można to zrobić nożyczkami, choć ogólnie nie do końca polecam, jeśli chcielibyście robić to częściej, ponieważ tępią się. Są specjalne narzędzia do tego. No i bierzemy się za przyklejanie kart wewnątrz, jak i na zewnątrz. Tu właśnie układam tą kompozycję tak, aby miała ciągłość, czyli tak jak była wycinana po złożeniu, będzie to dawało fajny efekt nieprzypadkowych kompozycji. No i nadszedł najfajniejszy moment na układanie kompozycji na konkretnych stronach. Muszę Wam się przyznać, że cała praca powstaje w dość nietypowych warunkach, które musiałam sobie stworzyć, ponieważ mam urlop i wyjechałam do mojej mamy. Taka mała dygresja i mam nadzieję, że wybaczycie mi pewne niedociągnięcia. Jeśli chodzi o same kompozycje, to warto jest je układać, zanim zaczniemy wszystko przyklejać. To jest bardzo ważne, aby mieć jakiś plan, użyć. Oczywiście w praniu wychodzi różnie, natomiast warto jest pewną kompozycję przygotować sobie wcześniej. Na etapie przygotowań i układania mniej więcej możemy już zdecydować o tym, co będzie na dystansie, a co będzie przyklejone na płasko. Jak widzicie, listki nie są przyklejone po całości, aby praca nie była bardzo płaska i można jeszcze dodatkowo lekko palcami uwypuklić albo tak zakręcić trochę te listki, aby odstawały od kartki. Do tworzenia dystansu używam bermaty, a do klejenia kleju Magic. Standardowo, jak zauważyliście, cały proces klejenia, a przynajmniej jego znaczna większość, odbywa się poza kamerą. Myślę, że spokojnie mogłabym już mieć przydomek chowająca klej. Wydaje mi się jednak, że nie jest to proces, który każdorazowo wymaga pokazania.
Na jednej ze stron będzie kieszonka i jak widzicie, będzie oklejona na samych brzegach bermatą, aby stanowiła dystans i była pojemniejsza. Gdy nakładamy klej na bardzo cieniutkie powierzchnie, jak na przykład to ażurowe serce, to warto jest je odbić na kartce. Mam na myśli odbić ten nadmiar kleju, aby nie wychodził i nie wystawał poza obręb danego motywu. Ponieważ klej po wyschnięciu lekko błyszczy i przy dokładnym przyjrzeniu się to widać. I w moim odczuciu wygląda nieestetycznie.
Cały film kręcony był na trasie i jak możecie zauważyć, to była walka z czasem, a dokładnie ze słońcem, które zachodziło. Na szczęście na pomoc przychodziła mi mama, która wspierała mnie na każdym etapie tworzenia tej inspiracji. Jeśli chodzi o wieczko boksa, to zdecydowanie proponuję okleić je po złożeniu, nie przed. Misja zakończona. A tak, moi drodzy, prezentuje się boks po skończeniu. Bardzo dziękuję za możliwość pracy z tak świetnymi kolekcjami od Passion Scrap, za możliwość rozwinięcia się, a Wam za towarzyszenie mi w tej przygodzie. Mam nadzieję, że czujecie się zainspirowani i dzięki tym pięknym, różnym kolekcjom stworzycie swoje niepowtarzalne małe dzieła. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w sieci.